Jeśli chodzi o te pomysły budowlane, no to trzeba przyznać im naprawdę, że jakieś totalne głąby kapuściane to projektowały, bo zobaczcie, wydali na drzwi kasę, wydali na kafle i na postawienie ściany, zamiast po prostu wyciąć dziurę w tej ścianie, żeby można było przejść do sracza z tamtej części łazienki, no bo tu przecież jest do sufitu taka przestrzeń, to nie, oni zrobili drugie drzwi i kurde, nie otwierają się, no bo kibel przeszkadza, no. To jest już genialne rozwiązanie. Witam, cześć. To nie jest złośliwość z mojej strony, no sorry. Tak wyszło. Nie wiem, ile tam stopni macie, ale u mnie jest chyba trzydzieści pięć. Za ciepło. Za chwilę opowiem całą historię, jak w budżecie ogrzewania jednoosobowego gospodarstwa domowego w Polsce można tutaj się dostać, czyli zamiana bez specjalnej dopłaty na rzecz tego miejsca. Jeżeli już, no to jak chcemy jakiś tam podwyższony standard, no to wiadomo, że zapłacimy nieco więcej, natomiast da się zrobić to w bardzo podobnym budżecie. Mam nadzieję, że w tym materiale rozpocznę opis, jak się dostać, gdzie mieszkać, ile kosztuje jedzenie, od początku do końca, cały przepis. Zapraszam. Najbardziej czasochłonną i kosztochłonną częścią tej operacji będzie wynalezienie dobrych połączeń w dobrej cenie. Ponieważ ja nagrywam ten materiał w styczniu, to też nie dziwcie się, że znalazłem połączenie na kwiecień, ale cena jest wyśmienita, no bo czterysta złotych z Gdańska do Bangkoku to jest po prostu mega okazja. Takich biletów dosłownie kilka rzuca się, no i trzeba być dosyć uważnym i mieć nosa, by coś takiego wyszukać. Ja akurat leciałem z Madrytu, bo mi akurat ten początek podróży bardziej pasował, ale jeżeli ktoś leci z Polski, no to z Gdańska być może będzie łatwiej. Żeby te bilety wynaleźć i zabukować, no to do tego są różne portale, Skyscanner czy Kiwi, które widzicie w tej chwili. Nic nie zapłacili za reklamę, ale wydaje mi się, że dosyć wygodna jest ta aplikacja, no bo Google Flight to nam tylko powie o tym, że takie połączenia są i, i trzeba je sobie kupić jakoś albo przez pośrednika, albo bezpośrednio w liniach. No ale Google Flight jest jednak super informacją, gdzie coś można nabyć. Także tam wydaje mi się, że trochę bardziej przestrzennie to jest widoczne i więcej kryteriów można zaznaczyć niż tutaj, ale może ja po prostu tego Kiwi nie umiem obsługiwać. W każdym razie zasada jest taka, że im większe lotnisko wylotowe i większe przylotowe, no to na lepsze okazje można trafić. Jak tutaj spojrzymy sobie na mapkę, co tam się dzieje w lutym, no to jakieś tam Bilety powyżej tysiaka są, ale żeby można mówić o jakiejś tam okazji do Azji Południowo-Wschodniej, no to cena musi oscylować poniżej tysiąca złotych lub też, żeby te dwa bilety tam i z powrotem sumarycznie nie przekroczyły dwóch tysięcy, no bo wtedy to ekonomicznie się spina. Wiadomo, że jeżeli tam jesteśmy miesiąc, no to wyjdzie drożej, bo ten przelot coś kosztuje, a jak dwa miesiące, no to już ten przelot się fajnie amortyzuje do czasu, no i te koszty wyglądają wtedy znacznie lepiej. Też pamiętać, że od jakiegoś czasu jest wymóg, aby złożyć cyfrową deklarację wjazdu, czyli D A C w skrócie, Digital Arrival Card. No i to jest warunek konieczny, bo bez tego to będą jakieś przeboje na lotnisku. Wizę dostajemy jako Polacy tak naprawdę bez, bezwizowy wjazd na sześćdziesiąt dni po takiej rejestracji. Po tych sześćdziesięciu dniach można jeszcze przedłużyć na trzydzieści. No i później trzeba zaliczyć jakąś przerwę, żeby kolejny taki cykl mieć, ale z tego co słyszałem, to w ciągu roku chyba dwa razy akceptują, aczkolwiek nie ma takich typowych informacji, różnie to bywa. Jak wyczają, że ktoś po prostu na wizie turystycznej chce mieszkać w Tajlandii, no to raczej nie będą tego akceptować, ale ktoś kilkakrotnie przekroczy granicę, no to myślę, że dymu o to nie będzie. Bilet, który kupiłem, wymagał przesiadki w Chinach, ale nie była tragiczna, bo tylko trzy godziny. Natomiast w Madrycie było znacznie gorzej, bo powyżej chyba dziewięciu, jeśli dobrze sobie przypominam. Ale w sumie to dobrze, że byłem wymęczony w ty-, po tym Madrycie, bo jednak jak się leci na wschód, to jest bardzo duże ryzyko jetlaga w związku z przesunięciem czasu dosyć mocnym, bo to jest sześć godzin, więc lepiej się na maksa wyspać w samolocie, bo wtedy nie macie dwóch dni w plecy. Ten autobus będzie po brzegi wypchany Chińczykami, to jest pewne. Gdy zobaczyłem Nowosybirsk, to zacząłem się zastanawiać, czy na pewno lecę we właściwym kierunku. W Chinach pojechali ze mną jak z przestępcą, czyli odciski palców, robienie zdjęć, grzebanie w portfelu. No takich jaj to jeszcze nie było nigdzie. Ale na szczęście jestem już we właściwym miejscu. Jako ciekawostkę powiem jeszcze tylko to, że w Chinach byłem wyłącznie w tranzycie, czyli nie było opcji wyłażenia poza lotnisko i pomimo tego pojechali na ostro.
Pierwsza rzecz to Wi-Fi. Na lotnisku jest darmowe. Aby się zalogować, wystarczy podać adres mailowy i nic więcej. Może być fejkowy, bo nic tam nie potwierdzacie na mailu. Otrzymujecie dostęp na godzinę, a później po prostu jak chcecie dłużej, no to podajecie kolejny adres mailowy, a być może ten sam, nie pamiętam, też będzie działał. No ale taka sama historia mniej więcej jest, że trzeba coś tam wpisać. Działa to dosyć sprawnie, więc jak potrzebujecie jakichś informacji, to to wystarczy. Dwie najważniejsze rzeczy, czyli na samym dnie lotniska, na najniższym poziomie to karta SIM, sześćdziesiąt złotych za miesiąc i czterdzieści gigabajtów. Tragedii nie ma, może na mieście jest taniej, ale tam są cyrki z doładowaniem, tutaj jest już gotowiec, wystarczy dać telefon, paszport, pani zrobi wszystko za Was. No i druga rzecz ważna to jednak wymiana gotówki, bo gotówka w tym kraju króluje. Można płacić kartą siedem eleven, ale powyżej dwustu batów, czyli powyżej dwudziestu trzech złotych. Transport. Jak już mamy dostęp do internetu, to możemy zainstalować aplikację Bolt, która jest takim azjatyckim odpowiednikiem Ubera. Tu jest dosyć mocno popularny i można sobie zamówić przejazd po burżujsku, czyli taksówka. To jest, zaznaczyłem przykładowo taką, taki dosyć spory kawał drogi, ale mi tu się zamknęło. Ja nie wiem, ile to może być kilometrów, nie mogę nigdzie znaleźć. To trzy pięćdziesiąt jeden, który się wyświetla, to jest czas oczekiwania na taksówkę, a nie czas przejazdu, bo ten odcinek to ja nie wiem, ile on może mieć, ale wydaje mi się, że z dwadzieścia ponad kilometrów. Także to jest no, fest kawał. Tutaj środkami jakimiś autobusowymi, czy nawet tą kolejką szybką, która na słupach się przemieszcza, czyli czerwona linia, która jest praktycznie wzdłuż tej mojej trasy taksówkowej, no to tam się jedzie no, dosyć sporo czasu. Nie pamiętam ile dokładnie, ale nie będę strzelał, tylko wiadomo, pociąg na słupach to nie jest samochód czy motocykl. No i teraz co my tu mamy do wyboru? Jakie opcje? Akurat w momencie, kiedy to sprawdzam, to jest bardzo późna godzina, bo około północy, więc nie ma korków. I nie ma żadnej wielkiej różnicy pomiędzy skuterem, tudzież motocyklem, a samochodem, bo skuter kosztuje dwieście osiemnaście, tam powiedzmy brutto, nie wiem jak oni to liczą, a samochód dwieście pięćdziesiąt siedem, więc tyłka nie urywa, jeśli chodzi o tą różnicę, ale jak są korki, to te różnice są naprawdę fest, czego doświadczyłem. Więc się pakuje.
Elegancko na miejsce i bezpiecznie. Skuter tutaj jest bardzo popularnym środkiem transportu, lecz moim ulubionym jest jednak autobus typu pick-up. Najlepszy autobus na świecie, czyli wsiadamy i jeździmy w kółko za złoty piętnaście. Solidne butle L P G. Obsługa tego statku z pozycji pasażera polega na tym, że jak chcemy wysiąść, to naciskamy na przycisk, uruchamia się dzwonek, wehikuł się zatrzymuje, wtedy podchodzimy do kierowcy, płacimy mu, myślałem, że dziesięć batów, ale wydał mi resztę, z siedem batów zapłaciłem, no to jakieś osiemdziesiąt groszy za poprzedni kurs, a teraz jadę dalej. Bajer polega na tym, że nikt nie wie, dokąd to jedzie. Ale w najgorszym wypadku zawsze można obrócić kółko, tylko że to może być pętla tam z dwadzieścia kilometrów, więc trochę czasu by to trwało. No mam nadzieję, że gdzieś tam dojadę. Z ciekawostek to w seven eleven jest dostępny oryginalny Red Bull, czyli ta pierwotna receptura, która później została sprzedana i skomercjalizowana, którą znamy w Polsce, ale to jest ponoć oryginał i ma kopa takiego, że postawi na nogi leżącego słonia. Nie będę próbował, bo nie jestem fanem takich specyfików, ale kosztuje to nic, bo złoty dwadzieścia, jeżeli cena jest do tych butelek, bo dziesięć batów to jest jakieś niecałe złoty dwadzieścia, ale nawet jeżeli osiemnaście to by było to dwa zika, czyli nic. Słynna opcja śniadaniowa, czyli tajskie seven elevenowe tosty, gdzie najdroższa podwójna wersja kosztuje cztery pięćdziesiąt. Do wyboru, do koloru. Zawsze jest miejscówka, gdzie usiąść. W środku chłodniej, jak na zewnątrz pali słońce, to można wejść, odpocząć, kupić sobie podwójnego tosta i kawę, przekąsić, co kosztuje łącznie dziesięć złotych. Więc da się żyć tutaj. Nie ma żadnego ekoterroryzmu, że nie dadzą ci reklamówki, aż przesadzają trochę, bo to dostałem dwie torebki, tak jakbym chciał z tym wyjść sobie na zewnątrz. No ale cóż, no, tu jest dbałość o klienta, a nie ekoterroryzm. Butelki też nie mają korka przyspawanego do siebie, także jest po prostu po ludzku. No trzeba powiedzieć, że infrastrukturę miejską tu mają genialnie rozwiązaną. Tu jest jedna ulica, tutaj prawie że autostrada w mieście, w powietrzu, a powyżej kolej naziemna. No i co się nie da, jak się da. Wszystko na takich konkretnych filarach, że głowa mała.
Ale cały czas to rozbudowują, tam nie ma, że zrobili i czekają na oklaski. Cały czas non-stop coś się dzieje w tej materii. Ten odcinek przynajmniej kolei naziemnej spokojnie może być gdzieś około dwudziestu pięciu metrów nad ziemią. Chciałbym się dostać tam. Tu gdzieś ponoć jest przystanek, ale na razie go nie widzę. Piesi mogli się przemieszczać, to wszędzie są kładki. Nie ma z tym najmniejszego problemu. W cieniu infrastruktury jest park. Ludzie mogą sobie odsapnąć, odpocząć od temperatury i od słońca. Obok też jest jakiś obiekt sportowy, nieduży. Pewnie dla dzieciaków może jakaś szkoła korzysta, chociaż w pobliżu nie widzę. A ja szukam nieszczęsnej stacji, bo raz poszedłem w jedną stronę, raz w drugą. Na mapie ją zlokalizowałem, ale ta serpentyna w powietrzu trochę mnie zmyliła. Naprawdę czysto, segregacja śmieci, korki do butelek nie muszą być przywiązane. Jest i przystanek, ale kolos stoi na słupach. No wygląda to nieźle. Są też i schody dla leniwców. Korzystam z normalnych. Bilet w formie karty na dosyć długie dwa odcinki wyprawy kosztuje pięć złotych, a myślę, że czas przejazdu to gdzieś dobra godzina. Tak wygląda panorama z tej oto wcześniej opisywanej stacji, aczkolwiek jesteśmy na zadupiu, a nie w centrum. Zauważyłem, że zdecydowana większość składów tutaj porusza się bez potrzeby zarządzania człowieka wewnątrz pojazdu szynowego. Tutaj znajduje się cel mojej podróży, natomiast jeszcze nie wiem, jak tam wejść do środka, ale może zaraz znajdę wejście. Tu jest wyjście z metra, jakiś parking, ulica, totalny chaos na ulicy i wysokie budynki wszędzie dookoła. A to nic innego jak wywalone w kosmos centrum handlowe, ogromne, z wieloma sklepami markowymi i cenami wywalonymi w kosmos, ale to, co mnie najbardziej interesuje, to piętro numer pięć, a tu jest ciekawa strefa jedzeniowa, słynna na cały świat. W okrągłym stanowisku kupujemy kupon, doładowujemy go, jemy ile brzuch zmieści albo ile środków starczy. Tutaj mamy dziesiątki różnych barów po horyzont i pełno miejsc, gdzie można usiąść, coś zjeść. Są takie, że żeby przejeść dwadzieścia złotych, to trzeba mieć chyba ze dwa żołądki.
Tutaj to już w ogóle przeginka, bo porcja żarcia kosztuje około trzech złotych. Mnie najbardziej ten stragan interesuje, czyli słynne mango sticky rice. Jak patrzę po tych cenach, to, to ja mam za mały żołądek, żeby chyba spróbować wszystkich wersji. Najdroższa kosztuje osiem złotych z dwoma owocami mango. Dokładnie to cudo wbija w fotel. Dla mnie potrawa numer jeden. Na deser mamy lody w bułce. Jakie orzechy kokosowe. Fish and chips koło siedmiu złotych. Kawa trzy złote. Porządna, nie jakaś tam z rozpuszczalną. Najtańsza opcja mieszkania, jakie znalazłem na miesiąc w miarę sensownej lokalizacji. Koszt czynszu to sześćset złotych plus woda i prąd, czyli myślę, że góra pięćdziesiąt złotych. Klimatyzator jest, łazienka jest, ale ogólnie jest to trochę obskurne, więc szału nie ma. Natomiast lokalizacja jest przyzwoita. Jakby ktoś chciał pomieszkać w dużo lepszych warunkach, to aplikacja Agoda, czyli odpowiednik Bookingu azjatycki, i ceny zaczynają się od sześćdziesięciu złotych w górę. Za coś fajnego, bo takie hostelowe rzeczy to i za trzydzieści można wynająć. Już miałem nadzieję, że stoisko ze smażonymi szczurami, a to tylko jakąś kiszkę stolcową sprzedają. Dokładnie, różne cuda tutaj mają do jedzenia, ale grillowanych szczurów to nie mogę nigdzie znaleźć. A na pewno takowe się sprzedają, bo inaczej nie byłoby ich w necie. Tak wygląda kolacja za pięć złotych, czyli kurczak z warzywami, z jakimś sosem i z ryżem. Tym wspaniałym, który uwielbiam tutaj, on zupełnie inaczej smakuje niż w Polsce. No i coś do picia z seven eleven, tutaj jest różnie, to kubek lodu kosztuje jedenaście złotych dziesięć, a co tam w środku to zależy co kupicie, czy wodę za złotówkę, czy browara za sześć złotych, to już jest do wyboru, do koloru. No i oczywiście w spokoju można to zjeść w cywilizowanych warunkach, przy stoliku, tuż obok, przy lokalnym markecie, gdzie jest dużo ludzi, którzy po pracy spędzają tutaj czas, rozmawiając ze znajomymi i delektując się tym wspaniałym jedzeniem. Sos łagodny, chociaż spodziewałem się, że kiszki będzie wypalał, ale smakuje fenomenalnie, naprawdę rewelacja.
Byłem po dokładkę samego ryżu. Może to zabrzmi głupio, ponieważ nie da się opisać jego smaku, ale naprawdę warto wydać dwa kafle na bilet po to, żeby tylko spróbować ryżu za złoty piętnaście. To jest tak nietypowy smak, chociaż to niby tylko zwykły ryż, ale tak mocno różni się od europejskiego, że chociażby tylko z tego jednego powodu warto tu przylecieć. Tutaj znajduje się barownia, słup. Tu mamy niskie, średnie i wysokie. A obok na słupach droga, po której jeżdżą samochody. Wszystko w jednym. Godzina dwudziesta trzecia czterdzieści. Bary powoli się zamykają. Późno, po północy już prawie nikogo nie ma na ulicy, ale jak ktoś portek zapomniał wybrać, to niezależnie od pory dnia może w każdej chwili to zrobić. Takie konkretne rybki tutaj pływają w rzece, chociaż tak naprawdę to jest kanał. Cały Bangkok jest pocięty różnymi kanałami wodnymi, a tutaj wygląda tak, jakby to była wręcz hodowla rybek, no bo po co inaczej mieliby je napowietrzać? Instalacja artystyczna pod tytułem Zasiedzenie. Nie można się zbliżać, bo zaczyna się ruszać i gadać. Ja się zabieram stąd, bo straszą tu normalnie. Raj dla wędkarzy. Wystarczy kawałek bułki i przypływa tona ryb. Okazuje się, że te ryby to nie jest żadna hodowla, aby je zjeść, tylko jest to hodowla należąca do yy, klasztoru mnichów buddyjskich. I oni tutaj po prostu hodują je, żeby sobie żyły, a nie po to, żeby je pożreć. Więc dlatego jest ich tak dużo. Do tego jeszcze gołębie chodzą po stopach obok. No towaru jest tyle, że szok. Nie jeden staw hodowlany by się zawstydził.
Takiego czegoś jeszcze na drzewie nie widziałem nigdzie. Co to za kulki wiszą? Ale takie fest są. Naprawdę duże. A się zastanawiałem, czy to nie jest sztuczne. Nie no, to jest ciężkie jak diabli. Taka kula to waży kilka kilo. Czuć, że to jest takie pełne. Teraz zbadam. No tu widać, że jest pusta skorupa leży. Tu są jakieś kwiatostany tego cuda. Wygląda to przeciekawie. Teraz jestem ciekaw, gdzie można znaleźć taką wielką stonogę. Ma kilkanaście centymetrów długości. Oczywiście jest totalnie nieszkodliwa, więc mogę się nią pobawić. Przecież nie gryzie ani nic złego innego nie robi. Przepiękna. A długa, jak się rozciągnie, to fest. No takiego ogromnego mango to jeszcze nie widziałem. Uff. To po prostu kolos. Szkoda, że nie mam wagi, ale to to jest ponad kilo. Tutaj kolejna kolekcja. Ale nie umknął mojej uwadze laser do czyszczenia. Kawałek widoczny za słupem. Niebiesko-biała obudowa. Czyli technologia też tutaj jest.
Prawdopodobnie te urządzenia dźwiękowe są dosyć stare. Jakieś gwizdające ptaszyska tam siedzą na palmie. Na podstawie tego, co osobiście zbadałem, doświadczalnie mogę powiedzieć, że te bazowe, podstawowe koszty miesięczne są bardzo przyzwoite. Mianowicie mieszkanie w Bangkoku, który wcale nie jest najtańszym miejscem, a powiedziałbym, że raczej drogim. Nie biorę pod uwagę miejsc turystycznych jak Phuket czy Pattaya, bo tam jest o wiele drożej. No ale ja zakładam, że jeżeli ktoś chce spędzić zimę w Azji, no to niekoniecznie musi siedzieć w turystycznych miejscach, ale Bangkok z kolei jest bardzo różnorodny i ciekawy. Można oczywiście zaszyć się na jakimś zadupiu gdzieś na północy i nawet może będzie przyjemniej, bo chłodniej, bo Bangkok generalnie jest ciepłym miejscem, cieplejszym niż inne regiony Tajlandii. No ale nie będzie tak ciekawie jak w Bangkoku, więc myślę, że możemy uśrednić koszty dla Bangkoku. Przy takich temperaturach znacznie mniej się chce jeść niż w Polsce, więc w moim przypadku, a do chuderlaków ani niejadków nie należę, śniadanie w Seven, chociaż niekoniecznie, ale no powiedzmy ta kawa z lodem plus jakieś tosty, ale to naprawdę można zamienić na coś dużo lepszego przy tym samym budżecie, plus powiedzmy takie dwie porcje obiadowe W-, jesteśmy w stanie zamknąć się spokojnie w trzydziestu złotych za osobodobę i to naprawdę nie przesadzam absolutnie. No, no nie mam potrzeby, żeby przejadać więcej. Być może ktoś jest głodomorem i zje trzy razy tyle, no ale ja przy moich osiemdziesięciu kilku kilogramach masy ciała, no, no nie mam potrzeby, żeby więcej przejadać. Wcześniej mówiłem, że spokojnie da się polecieć z Polski do Azji i z powrotem w budżecie dwóch tysięcy złotych i przy założeniu, że nasza wyprawa będzie trwała dwa miesiące, no to wychodzi dodatkowy tysiąc złotych na miesiąc. Jeśli macie ochotę na więcej z tej wyprawy, dajcie znać w komentarzach. Do zobaczenia, cześć!